Witajcie! Dzisiaj zrobimy pyszną przekąskę w miseczkach tortillowych z sałatką z kurczaka, cukinii. Po prostu pysznie. Zobaczcie, jakie to proste. Idealne na imprezę. Składniki wypisałam Wam również w opisie pod filmem. Zaczynamy od przygotowania oleju. Mam tutaj około 3 łyżek oleju. Dodaję do niego przyprawy, odrobinę czosnku granulowanego, słodkiej mielonej papryki, tak na smak i odrobinę soli. Mieszam to wszystko i taką mieszanką będę smarować moje tortille, żeby nadać im jeszcze fajniejszego smaku. Oczywiście ten krok możecie pominąć, jeśli wolicie. Kroimy każdą tortillę na 4. Takich tortilli potrzebuję 3, żeby mi zajęła całą blaszkę na muffinki, bo akurat mam 12 wgłębień. I teraz każdą tortillę smaruję odrobiną oleju z przyprawami i wkładam we wgłębienie do blaszki na muffinki. Olej zaaromatyzuje naszą tortillę i ona będzie jeszcze smaczniejsza. Oczywiście, jeśli uważacie na ilość kalorii, możecie ten proces pominąć i po prostu zrobić same tortille. One też się zarumienią i będą chrupiące, ale już nie takie smaczne. Wkładamy każdy kawałek tortilli do wgłębienia, tak żeby powstały nam coś w rodzaju koszyczków. Jak wypełnimy nimi całą blaszkę, to wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 190 stopni i pieczemy około 7-8 minut z termoobiegiem, aż zrobią się chrupiące. Jedną dużą pierś z kurczaka kroję w drobniutką kostkę. Jeśli macie mniejsze, to weźcie dwie. Ważne jest, żeby pokroić ją dosyć drobno. Na patelnię daję odrobinę oleju, wrzucam pokrojoną pierś z kurczaka. Ja miałam taką bardzo dużą, więc dałam jedną. Doprawiam solą, granulowanym czosnkiem i słodką mieloną papryką, czyli podobnie jak tortille. I smażę, aż się mi przyrumieni. W międzyczasie kroję jedną takiej średniej wielkości cukinię w kostkę.
Kurczak już podsmażony, mogę zdjąć go z patelni. Zdejmuję go bez tłuszczu, który jest również na patelni i zdejmuję go na ręcznik papierowy. A na tłuszcz i na patelnię wrzucam cukinię i smażę ją dosłownie na tym samym oleju, którym smażył się kurczak, bo tam jest jeszcze bardzo dużo smaku. Doprawiam ją jeszcze tylko odrobiną soli. I smażę, aż będzie już gotowa i niesurowa. Przekładam taką podsmażoną cukinię do miski. Dokładam również kurczaka, który już troszkę odsączyłam z oleju. I muszę to teraz wystudzić. Kurczak i cukinia już mi przestygły. Dodajemy pozostałe składniki. Mam tu kawałek serka typu feta, kroję go drobniej w kostkę, około 100 gramów. Dodaję taką całkiem mini puszkę kukurydzy, to są około 2 łyżki. I pół czerwonej cebulki kroję drobniutko w kostkę. Pęczek natki zielonej pietruszki również siekam drobniutko i dodaję do sałatki. Do sałatki dodaję również łyżkę majonezu i odrobinę soli. Możecie dodać również ostrej papryki, żeby było bardziej charakterne. Tutaj już dowolnie. Możecie dodać również świeży ząbek czosnku. Ja jednak dosypię sobie po spróbowaniu odrobinę jeszcze granulowanego czosnku, ponieważ nie chcę dawać świeżego na imprezę. Dosypię sobie jeszcze odrobinę do smaku, zamieszam i gotowe. Nasze miseczki z tortilli już są gotowe, upieczone, wystudzone, chrupiące. Napełniamy po brzegi sałatką. Gotowe układam sobie na deseczce lub na półmisku. I takie podaję gościom. Możecie udekorować jeszcze odrobiną zielonej natki pietruszki, jakimś listeczkiem. I gotowe.